Wyszło na jaw w sprawie małżeństwa Kurdej Szatan. Mąż przyszedł i wprost jej to ogłosił, chciał jednego. Barbara Kurdej Szatan udzieliła ostatnio nowego wywiadu, w którym opowiedziała o swoim małżeństwie z Rafałem. Jak się okazało, spory wpływ na ich związek miały wspólne wakacje, które były inne niż wszystkie dotychczas. To był pomysł jej męża. Mój mąż zaproponował, by spróbować czegoś nowego, wyznała aktorka. Oto szczegóły. Barbara Kurdej Szatan i jej mąż Rafał tworzą małżeństwo od wielu już lat. Para doczekała się dwóch uroczych pociech, które są całym ich światem. Jak jednak szczerze przyznała sama aktorka, w trakcie trwania ich związku, nie obyło się bez problemów i poważniejszych kryzysów. Kurdej Szatan i jej mąż nie uniknęli kryzysów w związku. W wydanej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku książce Jak to się stało? Padło nawet słowo rozwód. Nie chciałam rozwodu, ale miałam takie myśli. Przez to, że tak się mijaliśmy, jeżeli chodzi o charakter, podejście do życia, patrzenie na świat. Miałam wtedy wrażenie, że jednak do siebie nie pasujemy, wyjawiła wówczas. Niedawno z kolei jej mąż poruszył ten trudny temat, potwierdzając niejako słowa żony: miałem czasami takie momenty, że przez dobry tydzień potrafiłem pół dnia przespać, naprawdę nic nie robić, być taką totalną dętką, po prostu nie potrafiłem się pozbierać. To trudne, gdy widzisz, że dzieciaki są w domu i że to widzą. Faktycznie wtedy dochodzi do spięć, do sytuacji, że zaczynamy się kłócić, przyznał w Plejadzie Rafał. Barbara Kurdej Szatan potwierdziła doniesienia w sprawie małżeństwa. Mąż zapragnął czegoś nowego. Na szczęście małżonkom udało się uporać z większością problemów. Jak się okazało, jednym z lepszych sposobów na gorsze okresy są wspólne wakacje. Te szczególnie pomagają Barbarze. Podróżuję po to, by oczyścić głowę i poznać świat. Ciągle wydaje mi się, że jest w nim jeszcze tyle do odkrycia, dlatego wolę jeździć w nowe miejsca, niż wracać tam, gdzie już byłam, wyznała w rozmowie z Wysokimi Obcasami Ekstra. Potem zdradziła, że jakiś czas temu mąż przyszedł do niej i wprost ogłosił, że zapragnął jednego, by spróbowali czegoś nowego. Dwa lata temu mój mąż zaproponował, by spróbować czegoś nowego, całą rodziną ruszyć w podróż kamperem. Wybraliśmy Włochy, a do wyprawy podeszliśmy spontanicznie, ujawniła Basia.
Okazało się, że ten pomysł okazał się niezwykle ożywczy dla ich związku. To musiało się po prostu tak skończyć. Podróżowanie kamperem wiązało się z dużym poczuciem wolności. Czuliśmy, że nie jesteśmy od niczego zależni, możemy zatrzymać się, gdzie nam się podoba. Chyba tacy jesteśmy, nie lubimy wszystkiego planować od A do Z. Taki wyjazd zbliża, w końcu byliśmy skazani na bycie w czwórkę w małym pomieszczeniu. Na co dzień, grając w teatrach, nie mamy dla siebie aż tyle czasu, dlatego docenialiśmy to, że możemy pobyć kilka tygodni wszyscy razem, podsumowała szczęśliwa aktorka.